Wawryszczuk, z numerem osiemnastym Krystian Michalak, z numerem dwudziestym Kacper Wójtowicz. Trenerem drużyny gości. Witam serdecznie przedstawicieli mediów i trenerów obydwu ekip, trenera drużyny gości pana Jarosława Pacholarza i trenera, trenera naszej ekipy pana Rafała Wójcika na konferencji pomeczowej po meczu dwudziestej szóstej kolejki, w którym Wisła Sandomierz pokonała Stal Kraśnik trzy do jednego. Komentarz do dzisiejszego spotkania proszę może trenera drużyny gości pana Jarosława Pacholarza. Trenerze, oddaję głos. Proszę.
Państwa. Na wstępie chciałem trenerowi pogratulować zwycięstwa i udanego debiutu. No my na pewno mamy swoje cele do zrealizowania. Mieliśmy też te cele na początku tej rundy. Pierwszym celem nadrzędnym było utrzymanie się w tej lidze, zapewnienie sobie utrzymania i myślę, że ten cel jest już zrealizowany i drugim celem jest no, zaistnienie w klasyfikacji Pro Junior System i ten, ten cel realizujemy. Jak wszyscy widzieli, dzisiaj w składzie było sześciu młodzieżowców, a w całym, w całym meczu wystąpiło ośmiu, w tym, tym pięciu wychowanków i no za to na pewno należą się chłopakom brawa, że, że w tak młodym składzie potrafili naprawdę przez trzydzieści minut zdominować drużynę z drużynę Wisły. Graliśmy naprawdę bardzo dobry mecz i tak naprawdę ostatnie minuty pierwszej połowy oddaliśmy troszkę pola, ale na pewno mogę być zadowolony z tej pierwszej połowy. Nie wykorzystaliśmy swoich sytuacji, chociaż Wisła też, też miała tą poprzeczkę, także na pewno, na pewno mecz dobry. Druga połowa, zupełnie oddaliśmy inicjatywę. Po zdobytej bramce przez Wisłę tak naprawdę młodzi zawodnicy pospuszczali głowę i, i widać już było brak tej pewności siebie, dużo strat. Tak, tak to jest właśnie z młodością, że jest, że jest chimeryczna. Może zagrać trzydzieści minut dobre, później trzydzieści słabe i, i tak to wyglądało. I Wisła tą sytuację wykorzystała, poprawiła drugą bramką. Na pewno przy tych bramkach błędy, ale wiadomo, że piłka nożna to jest też gra błędów i nam się ich zbyt dużo zdarzyło w tym, w tym meczu na pewno. Trzecia bramka to już wiadomo, ryzyko nasze, kontra.
I na szczęście udało się zdobyć kontaktową, kontaktową, nie, nie tyle kontaktową, co, co honorową bramkę i, i na pewno cieszy, że Filip Drozd, nasz, nasz jeden z czołowych zawodników, zdołał się odblokować. No co, gratuluję jeszcze raz Wiśle punktów, bo no, no im są na pewno te punkty bardzo potrzebne i życzę utrzymania, bo chciałbym jeszcze raz tutaj na pewno zagościć, bo uważam, że Wisła zasługuje na to, żeby w tej, tej trzeciej lidze być. Myślę, że tyle. Dziękuję.
A teraz dziękuję bardzo. Jeśli mogę prosić o komentarz trenera naszej drużyny debiutującego w tej roli pana Rafała Wójcika. Trenerze, bardzo proszę o komentarz.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za gratulacje. Trenerze, zawsze to miło zaczynać nową pracę zwycięstwem. Takie zwycięstwo zawsze buduje. Co do samego meczu, widać było dzisiaj, jak dużo, jaka presja ciążyła na zespole. Brak tych zwycięstw, brak tych punktów wyraźnie się odbijała na, na naszej grze. To trener powiedział, ilu miał młodzieżowców w składzie, ale tego nie było widać praktycznie przez pierwsze trzydzieści minut. Nie stwarzaliśmy żadnych tam sytuacji, tak naprawdę nie mogliśmy żadnego rytmu złapać. Ale brawa dla zespołu za, za to, że od tej praktycznie trzydziestej piątej, trzydziestej minuty, czyli te sześćdziesiąt minut zagraliśmy naprawdę dobre zawody, stworzyliśmy sporo sytuacji tak naprawdę, mogliśmy pokusić się o wyższy wynik. Widać było, że po prostu gdzieś po tej poprzeczce chyba no, ten zespół się troszeczkę odblokował psychicznie, bo widać było, że, że, że mają te nogi jednak spętane i ta gra się kompletnie nie układała nam. Ale druga połowa już to wyraźnie żeśmy zdominowali. Natomiast na pewno jestem gdzieś tam rozczarowany tym, że, że w, jesteśmy w stanie gdzieś tam tracić tą, tą koncentrację, czy to już nawet nie mówię tutaj o zmiennikach, tylko po prostu gdzieś tam w końcówce tracimy bramkę, którą nie powinniśmy w ogóle stracić i ten mecz by się pewnie na zero z tyłu zawsze to inaczej jeszcze jest i to, tej pewności siebie zespół tak naprawdę nabiera. Przed nami oczywiście jeszcze sporo spotkań, wszystko się może wydarzyć, ale tak jak powiedziałem, inaczej się pracuje naprawdę w warunkach, gdy zespół gdzieś tam po zmianach wygrywa pierwszy mecz i, i to, a teraz jeszcze wracają oczywiście kartkowicze, także będzie w czym wybrać, będzie w czym przebierać, tym bardziej, że gramy taki, taki mecz z Lubelszczyzną, można powiedzieć, co trzy dni i, i, i praktycznie do połowy maja te mecze się będą odbywać w ten sposób, więc ta, ta regeneracja i ta, ten, ta dobór tej kadry będzie bardzo ważny. Dziękuję bardzo.